Siemano, z tej strony Fanbojsy w niezmiennym składzie, człowiek Damian po tej stronie i tutaj Mate Ronin. I dzisiaj pogadamy sobie o filmie, który widział tylko i wyłącznie człowiek Damian, czyli Strażnicy Galaktyki Volume trzy, bo to już trzecia część, kolejny film Marvela i kolejny trailer, który ja obejrzałem w kinie i stwierdziłem, hmm, to nie jest warte mojej uwagi. I tak postanowiłem sobie, że hmm, Strażnicy Galaktyki Volume trzy to jest film, na który nie warto iść, zmieńcie moje zdanie. I w dzisiejszym odcinku to zdanie postara się zmienić człowiek Damian i zmienimy troszkę naszą formę tutaj, bo człowieku Damianie, pokrótce i nie zdradzając nic póki co, powiedz, o czym jest ten film i podaj na dzień dobry swoją ocenę.
Dobrze. O czym jest ten film? Um, główni bohaterowie znajdują się na planecie, która nazywa się Knowhere. Ona się już pojawiła we wcześniejszych częściach, więc to nie jest nic nowego.
Mhm.
Um, no i sobie tam mieszkają. Jak ktoś oglądał Avengers Endgame, no to wie, że być może postać grana przez Zoe, Zoe, Zoe Saldanę, Saldana, jak ona się nazywa?
Mhm.
Um,
Gomora.
Gamora. Być może jest szansa na to, że nie pojawi się w tej części z powodu pewnych rzeczy, które się wydarzyły w filmie Avengers Endgame.
Gamora. No. Mhm.
Przepraszam, to było chyba jeszcze w Infinity War. Tak, to było w tej, tej pierwszej z tych e, ostatnich.
No.
E, Peter jest w depresji, e, Peter Quill e, pije alkohol, a jego, jego Walkman, czy to, to urządzenie, ten iPod, na którym słucha sobie muzyki, aktualnie jest w posiadaniu Rocketa, e, który sam lubi sobie posłuchać muzyki.
Mhm.
No i tą ich taką spokojną, ale mimo wszystko dość smutną idyllę przerywa pojawienie się pewnej postaci.
Mhm.
I ta postać wprowadza bardzo dużo zamieszania w życie tych bohaterów, yy, których znamy z poprzednich filmów.
Mhm.
I stanowi... Hmm, jak to teraz powiedzieć? Ehm, będę profesjonalistą, nie zaspoileruję wam. Ehm, I stanowi pewien taki punkt zapalny, żeby opowiedzieć być może jakąś historię z przeszłości.
Mhm.
I tyle, i tyle na razie powiem. W każdym razie bohaterowie muszą zrobić coś bardzo ważnego,
Okej.
bo inaczej będzie, będzie bardzo źle i bardzo smutno. I o tym jest ten film. To jest wielka przygoda, w której bohaterowie mają bardzo ważną misję do wykonania.
Mhm. E, no.
Moja ocena? Moja ocena tego filmu to jest siedem na dziesięć.
Trzeba wam wiedzieć, że to jest wysokie jak na człowieka Damiana, szczególnie, że to jest film Marvela. Pamiętajcie o tym, że my od jakiegoś czasu mamy wysypkę na te filmy.
To jest mój pierwszy film Marvela, jaki widziałem w kinie od czasu Czarnej Wdowy,
Hmm. Aha.
która mi się nie podobała, więc od czasu, nie wiem, Infinity War hmm. albo Spidermana któregoś tam, to, to nie podobał mi się żaden z ich filmów, albo ich po prostu nie widziałem.
Mhm. No kurde.
Tak. Siedem.
Czyli, czyli coś w tym filmie jest, że... A czy ty byś mi go w ogóle polecił?
Tak.
Wiedząc, że mam... Hmm.
Poleciłbym ci go.
Okej.
Poleciłbym ci go, jeśli wiem, że jesteś fanem drugiej części Strażników Galaktyki, tak jak ja.
Mhm.
I ten film na pewno nie zdradza fanów. Powiem tak.
Mhm.
Ten film troszkę się bawi w Subverting Expectations, ale nie w taki sposób jak Rian Johnson.
Mhm. No dobra. <laughs> To, to...
Tylko w taki, taki sposób, że idziemy nieco głębiej i nieco poważniej. Jest to nieco mroczniejszy film. Dalej jest to masa humoru, masa jakichś takich żarcików i jakichś takich ekscentrycznych pomysłów i scen w typowym stylu Jamesa Gunna.
Mhm.
Natomiast na pewno jest to, to nie jest film idealny moim zdaniem,
Mhm. Okej.
ale to jest być może najbardziej emocjonalnie przeżyty przeze mnie film M C U.
Okej, dobra. Teraz zaczyna się mięso tej rozmowy. Co? <laughs> E, kurczę, ale serio tego wszystkiego, co dotychczas widziałeś, bo ty, no, ty widziałeś więcej ode mnie, bo jeszcze plus Czarna Wdowa i nie wiem, czy tam się mierzyłeś z jakimiś serialami czy czymś. A kurde.
Tak, tak, licząc wszystkie filmy.
Mhm.
Wszystkie, które widziałem, to i to, to, to jest być może taki największy impact emocjonalny ten film miał pojedynczy na mnie. Widziałem zresztą ten film wczoraj i to teraz gdzieś tam
Mhm.
trochę jestem w tym świecie.
Okej.
Więc nie wiem, czy masz jeszcze jakieś pytania? <laughs> Może.
Znaczy, znaczy wiesz, mam masę pytań, bo ym, ja chyba przed tym już recenzowanym przez nas y, egzorcy, przed egzorcystą papieża w kinie widziałem trailer tego.
Mhm.
I owszem, on był taki stonowany, ale on był jak kolejny film, jak kolejny film M C U.
Mhm.
Może bez takiego, ym, takiego po prostu A D H D w rzucaniu żartami i tak dalej i wrzucaniu różnych popularnych kawałków.
Mhm.
Natomiast wciąż to wyglądało jak coś tak absolutnie niewartego mojej uwagi i takiego kinomana, który trochę wyrósł już z takich typowych opowieści. I z całym też szacunkiem dla poprzednich części. No, no bo ja jestem fanem. Ja nie, nie potrafiłem się do jedynki przekonać. Dopiero dwójka mnie odetkała i y, zaczęła się moja sraczka na temat Strażników Galaktyki, dlaczego to dobra ekipa jest i dobre filmy są.
Mhm.
Natomiast kurczę, nie wiem, no już bardzo dawno temu wziąłem rozwód z M C U i takim kinem superbohaterskim per se. Um, I ten trailer wcale nie był czymś takim, co by mnie zachęciło. A to, co ty mówisz i co powiedziałeś chyba w pierwszym zdaniu twojej wypowiedzi, że to jest film o Peterze Quillu, który ma depresję. Co? Czy... I moje pierwsze pytanie, czy to jest film, który bardziej jest skupiony w końcu na bohaterach niż na kolorkowych obecnych Strażnikach Galaktyki, e, soundtrackach i miejscówkach C G I?
Um, jest soundtrack, są piosenki, są te takie bardzo takie, na, takie te montażówki, tak, te wszystkie te bohaterowie idący w slow motion, te rzeczy wszystkie są w tym, w tym filmie.
Okej.
Um, wydaje mi się, że to jest, to jest film nieco bardziej skupiony na postaciach,
Mhm.
zwłaszcza na niektórych z nich.
Mhm.
Um, na pewno fabuła tego filmu jest bardziej skupiona na bohaterach niż zwykle. To mogę powiedzieć, że główny plot toczy się wokół głównych bohaterów.
Okej.
Bardzo ściśle i bardzo bezpośrednio.
Okej. E, Mieliśmy już trochę do czynienia z tym w poprzednich Strażnikach Galaktyki, no bo to faktycznie one się wybijają w tym M C U, że one są dość skupione na tych postaciach. Natomiast um, to nie jest wesoły film z tego, co rozumiem, tak?
No moim zdaniem nie. Moim zdaniem to jest...
Okej.
To, to nie jest wesołe. Znaczy tam są żarty, jest Drax, jest Mantis, są te postacie wszystkie.
Mhm. Okej.
I oczywiście, że oni śmieszkują. I widzowi też się zdarza śmieszkować z nimi. Ale ja bym nie powiedział, że to jest ogólnie wesoły film w swojej tonacji.
Mhm.
Ja bym wręcz powiedział, że ten film jest troszkę smutny. I, i być może nie w taki sposób, w jaki się spodziewacie.
Mhm. Kurczę, no to, to, to brzmi jak absolutnie coś, coś odwrotnego, czego bym się spodziewał po tym filmie. Po tym, jak już Strażnicy Galaktyki stali się faktycznie już nie oddzielną historią, tylko częścią wielu historii w tym wielkim po prostu konglomeracie filmów superbohaterskich. I może to mnie tak negatywnie nastawiło do tego, że okej, co może być dalej? No na przykład poczucie straty. To, co ty mówisz, to jest ciekawe.
Tak, no ten film na pewno nie należy do, do tych filmów, które się jakoś mega podniecają tym, że są częścią M C U.
Mm.
W zasadzie nie mamy tutaj jakiś... To jest bardzo osobny film w stosunku do reszty M C U, ja bym powiedział.
Mm.
Owszem, jest konsekwencja wynikająca z tego, co się działo, chociażby w Endgame, ale niekoniecznie.
Mm.
To jest bardziej dalej po prostu kolejny film o Strażnikach Galaktyki. James Gunn bardziej traktuje to jak kolejną część ich historii, a nie historii tego całego tam, tego wszystkiego, co jest dookoła.
Okej. Mhm. Część ich historii. E, a, a, a powiedz, jak to wypada na przykład odcięte od reszty, reszty historii właśnie M C U i na przykład Strażników Galaktyki? Czy to jest film, na który mógłbym na przykład wziąć kogoś, kto w ogóle e, nie siedzi w M C U i po prostu chciałby zobaczyć fajny film skupiony na postaciach?
Jak ktoś lubi space opery, to absolutnie.
Serio?
Absolutnie.
Tak, tak
Myślę, że tak. Myślę, że tak, no bo, bo backstory tego filmu jest jakby inaczej.
bez wprowadzenia.
Background taki emocjonalny tego filmu jest na tyle silny, moim zdaniem, że to nie trzeba być jakimś fanatykiem Strażników w ogóle tego.
Mhm. Mhm.
To jest po prostu film o bohaterach, którzy mają bardzo ludzkie problemy i, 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 i się z nimi mierzą na swój własny sposób, tak?
Mhm. Mhm. Mów dalej, a ja muszę mojego Rocket Raccoona. Yy...
<laughs> No. I, i to jest, powiedziałbym, że to jest taki film, który um, który nie boi się pokazywać słabości tych bohaterów. O, może też tak powiem.
Mhm. Okej. Okay. Czyli z buta można wejść na ten film, nawet nie znając yy, poprzednich perypetii Strażników Galaktyki. To jest plus, przyznam.
Wydaje mi się, że można. Znaczy, wiadomo, będziecie trochę tacy, okej, kim są ci ludzie, ale a też jakby no, nie mówimy tu też koniecznie o takiej sytuacji, tak, bo ty widziałeś poprzednie części, więc mniej więcej wiesz, co tam się dzieje.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, jak, jakby się to oglądało bez, bez znajomości w ogóle. Nie, wydaje mi się, że ten emocjonalny taki trzon tego filmu jest stabilny na tyle, że tam raczej powinien dotrzeć do większości widzów.
Mhm. Mhm.
Tak jak mówię, no są, opinie są takie, biorąc pod uwagę jakby content tego filmu, że no niektórzy na przykład uważają, że ten film jest nieoglądalny, tak, bo jest niestety troszkę takie mroczniejsze rzeczy dzieją się w tym filmie i na pewno nie jest to film dla dzieci i na pewno nie jest to film mm, dla ludzi wrażliwych bardzo, powiedział.
Mhm. Okej.
Czy to jest film superbohaterski? Głupie pytanie, ale...
Tak.
Mhm.
Jest absolutnie.
Czyli dalej siedzi w kanonie, ale jest, jest jakiś bardzo ciekawy D L C content w nim dla Kinomana, tak?
Można tak powiedzieć, jak najbardziej. Jak najbardziej jest to dobre, bardzo dobre określenie.
Okej. Okay. Co cię najbardziej zaskoczyło w Strażnikach Galaktyki trzy?
To, że na nich płakałem.
What? Serio?
<laughs>
No kurde.
I że być może ten film wzruszył mnie bardziej niż dwójka nawet, więc to na pewno.
Hmm.
To jest rzecz, której się nie spodziewałem. Wzięło, to mnie wzięło to jak... Jakby ten film uderza w pewnym momencie w coś szokująco wzruszającego.
Hmm.
I, i to jest...
Hmm.
I od, no i tak jak mówię, no dla części widzów to jest totalny deal breaker, bo natomiast no ja się dobrze bawiłem, no bo w końcu coś, coś mnie ruszyło w tym kinie superbohaterskim. Ja mam tak samo jak ty, ja już jestem totalnie, totalnie już nie, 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 nie interesuje mnie takie kino i nie, nie interesuje mnie tam Kang, nowy villain M C U.
Wyprute, wyprane, no.
<laughs> Kompletnie mnie nie jara, nie wiem, Ant-Man, Josa, Quantumania, czy tam jakieś Eternals. W ogóle mnie te rzeczy już nie kręcą, to już ja już wyrosłem z takich filmów.
Mhm.
Um, więc ja patrzę na taki film tylko przez pryzmat tego, czy filmowo jest to ciekawe dla mnie jako dla kinomana i czy dla, jako, czy dla mnie jako człowieka to jest w jakikolwiek sposób interesujące.
Mhm. Kurczę, czyli, czyli polecasz te dwie i pół godziny, żeby się jednak skusić na coś takiego.
Polecam, jest to troszkę za długi film um, i troszkę się te dwie i pół godziny czuję, ale polecam obejrzeć.
Mhm. Mhm.
Polecam obejrzeć. Wiadomo, no nikt nie, nie mogę nikomu zagwarantować, że będzie miał podobną reakcję jak ja. Ja też nie uważam, że to jest najlepszy film na świecie.
Mhm. Mhm.
E, no siedem to nie jest dziewięć, tak.
Wiadomo, ale to jest, u ciebie to jest wysoko.
Ale, ale no, ale mówię, no jak na blockbuster, no to to, to jest, jak na taki blockbuster, no to to wydaje, wydaje mi się, że to jest powyżej normy to, co zrobili w tym filmie.
No proszę. Czy warto to obejrzeć w kinie?
Warto to obejrzeć w kinie, absolutnie warto to obejrzeć w kinie. To jest...
Jest na, jest na co zawiesić oko?
Jest, jest. Ja osobiście wolę tą paletę kolorów z dwójki, która jest dużo bardziej nasycone są te kolory w dwójce, w trójce jest nieco bardziej wyblakły ten obraz.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że to wynika po części z tego, że film jest sam mroczniejszy, więc zrobili też mroczniejszy obraz fizycznie.
<clears throat> Mhm.
Obraz jest mroczniejszy, ale dalej jest tam masa rzeczy takich z wyobraźnią zrobionych i, i to jest popis jakiejś takiej zdolności scenograficznych całej ekipy Jamesa Gunna i, i zdolności ludzi od efektów specjalnych, więc to na pewno na pewno jest to, jest to ciekawa podróż.
Mhm. Mhm.
Nie wszystko w tym filmie działa, ale to, co działa, działa moim zdaniem bardzo ładnie.
Mhm. E, jakie przemyślenia wzbudził ten film po obejrzeniu w tobie? Bo
Nie mogę powiedzieć.
Okej, dobra, bo to byś
Nie mogę, nie mogę powiedzieć, bo to byłby spoiler, ale na pewno, na pewno wzbudził we mnie pewne bardzo takie intensywne myśli.
Okej.
Um, tak.
E, do czego byś porównał, e, ten film? Albo do jakiego innego filmu, e, który też wzbudził takie, nie wiem, jakieś, e, jakieś przemyślenia głębsze?
Znaczy... <laughs> Nie mogę powiedzieć. <laughs>
Okej, dobra, dobra. Widzicie?
Nie, no to budujemy tutaj taki może za duży, może jakąś taką zasłonę, żeby, żeby też nie, nie, nie napompować balonika, ale um, na pewno, na pewno jest to film o ludziach w desperackich sytuacjach,
Mhm, okej. <chuckles> Mhm.
o, o postaciach w desperackich sytuacjach i takich, które kształtują charakter.
Mhm. Mhm.
I, i wydaje mi się, że ten film bardzo dobrze to rozumie.
Okej.
Że James Gunn wykazał się takim zrozumieniem psychologii um, tego, tego, jak przeszłość kształtuje charakter.
Hmm.
Jakby ktokolwiek już widział ten film, ten wie doskonale, o czym mówię teraz. I to, to jest, mówię o bardzo konkretnej rzeczy w tym filmie, ale tak, to jest, to jest film trochę o tym.
Mhm. E, moje w sumie takie ostatnie pytanie, które mnie nurtuje.
Mhm.
Em, czy ty, znaczy i też nie wiem, czy to jest słuszne pytanie, y, biorąc pod uwagę wydźwięk tego filmu, ale czy ten film sprawił, że dalej chciałbyś śledzić, y, los tych postaci, Strażników Galaktyki?
Mhm. Mhm. Tak.
Mhm.
Tak.
Czy, czyli, czyli dobra kolejna kontynuacja z, z emocjonalnym twistem. Hmm.
Tak, tak. Na pewno, na pewno, jeśli chodzi o te postaci, to tak. Nie, nie, nie mówimy o całym M C U, mówimy tylko o strażnikach, to tak.
Mhm. Kurde, no powiem ci, że, y, na pewno mnie zaciekawiłeś. A o, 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 o tym, czy, y, czy, czy ta polecajka faktycznie jest czymś dla mnie, no to chyba będę musiał się po prostu sam przekonać. <laughs>
Wiesz co, jak najbardziej, jak najbardziej. To będzie, jest w kinie, tak?
Mhm.
E, więc, więc jak najbardziej można się wybrać.
No tak jak mówię, ten film zmienił mój nastrój i to jest yy, rzadkie uczucie.
Mhm.
Bardzo przyjemne, rzadkie uczucie. Więc
Szczególnie jeżeli chodzi o człowieka Damiana, który babra się w takich dziwnych filmach ostatnimi, ostatnio, że nawet sobie nie wyobrażacie. My tylko uchylamy rąbka tej tajemnicy, sam koniuszek tkaninki, bo y, zresztą odwiedźcie y, film Człowieka Damiana, to znajdziecie w opisie, także zobaczycie, co na bieżąco ogląda, bo tego jest dużo i y, śmiem powiedzieć za ciebie, że ciężko cię zaskoczyć, jeżeli chodzi o filmy ostatnio.
ciężko, faktycznie ciężko. Um, bardzo mile zaskakuje mnie, od razu mówię, nie jestem sponsorowany, ale bardzo mile zaskakuje mnie oczywiście moja ukochana platforma C D A Premium, gdzie, gdzie e, bardzo regularnie dodawane są bardzo ciekawe produkcje z całego świata, więc raczej pochłaniam tam rzeczy.
Mm.
Chciałem jeszcze się wybrać do kina na Trzech Muszkieterów, bo lubię takie przygodowe, klasyczne pierdółki.
Mm. Mm.
Więc zobaczymy, jak to wypadnie. Um, no a teraz jestem tak w stra- świecie strażników, bo też gram w grę Marvel, Marvel's Guardians of the Galaxy.
No proszę. Mm. Kurde, no y, słuchajcie, człowiek Damian powraca, powraca na łono y, M C U. Y, I słuchajcie, jeżeli y, ta forma takich y, polecajek y, z jedną osobą, która y, w ciemno poleca, a druga osoba y, stara się nakierować, czy to jest dla niej. Jeżeli ta forma wam odpowiada, odpowiada, to dajcie znać w komentarzach. E, Człowiek Damian często teraz i teraz coraz częściej będzie chodzić do kina. E, więc też możliwe, że do czegoś mnie przekona. Do Strażników Galaktyki trzy myślę, że mnie przekonał. Jestem turbo ciekawy, co tam udało się Jamesowi Gunn, Gunnowi wytargać z serca człowieka Damiana. Em, więc słuchajcie, subskrybujcie nasz kanał, żeby dowiedzieć się, o czym ponownie będziemy rozmawiać i przede wszystkim, czy kurde udało się mnie przekonać, żebym na to poszedł. Dajcie znać, czy w ogóle chcielibyście posłuchać materiału, gdzie my obydwoje się wypowiemy na ten temat. I zobaczymy, czy to była trafna polecajka. A teraz się z wami żegnamy i ja idę dalej ogarniać mojego Rocket Raccoona, który chciał roztrzaskać szklankę podczas nagrywania fanboysów. Nie wiem, którego numeru odnośnie tej recenzji, bo tego się dowiecie dopiero po montażu. Pa, pa.
Pa, pa.